Piany toczonej z ust, że dopadniemy cię, że zobaczysz, bez żadnej żądzy zemsty. Po prostu ukradł, to pójdzie za to siedzieć, tak? Adresy, to znaczy jeden adres jest od dawna znany i prokuratorom, i śledczym, i wszystkim zainteresowanym, czyli adres zamieszkania nowotwora Zero.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry. No mamy środę, tak? A więc zgodnie z moją zapowiedzią z przedwczoraj zaczął się tydzień, zaczęły pracę instytucje i urzędy, w tym co najważniejsze prokuratury, sądy. No o Abwehrze nie wspominajmy, no bo oni teoretycznie powinni pracować świątek, piątek i niedziela, i czy to dzień, czy noc. Natomiast dzisiaj no, już czujący oddech na swoim karku nowotwór Zero dał głos. Nie osobiście oczywiście, tylko ustami swojego papugi, no, postaci skądinąd znanej, bo mecenasa Lewandowskiego, faceta, o którym możemy mieć przeróżne zdanie, ale który jako profesjonalista, jako zawodowiec, jako adwokat, no, należy do, <laughs> można powiedzieć, czołówki w tym kraju. Jest prawakiem, dalej na prawo od ściany już nie ma nic, no ale jeśli chodzi o ochronę swoich klientów, to jest znakomitym szachistą, przewiduje, usiłuje przewidzieć ruchy przeciwnika. No, generalnie robi to, co papuga zrobić powinien. No i otóż zrobił tak, jak ja przewidywałem, tak jak mówiłem do Państwa całkiem niedawno, bo w poniedziałek dzisiaj mamy komunikat oficjalny, ponieważ co prawda Zero jest w Budapeszcie, ale Lewandowski jest w Warszawie, więc wydał oświadczenie dla mediów, oświadczenie, w którym stwierdza po raz kolejny, że przecież jego klient, czyli Zbigniew Nowotwór Ziobro, nigdzie się nie ukrywa, a wręcz przeciwnie, pozostaje do dyspozycji. Ja wiem, to trochę bezczelne tłumaczenie, no ale niestety sądy, prokuratury na tym etapie, jeszcze na tym etapie będą musiały to łyknąć. A dlaczego? Otóż dlatego, drodzy Państwo, że podał adresy. Mało tego, ujawnił, że te adresy, to znaczy jeden adres jest od dawna znany i prokuratorom, i śledczym, i wszystkim zainteresowanym, czyli adres zamieszkania nowotwora Zera Ziobry na terenie Belgii, konkretnie w Brukseli. A więc, tak jak się kiedyś wpisywało, jak była żona przy mężu, to teraz mąż może wpisać przy żonie, no bo wiadomo, Patty Cotti tam robi swoją karierę w Parlamencie Europejskim jako doradczyni skrajnie prawicowego skrzydła jednej z frakcji Parlamentu Europejskiego. No, oczywiście Zero tłumaczy to tym, że on nie może w tej chwili przebywać na terenie Polski, bo nie przebywa na jej terenie od dawna. No, twierdzi ustami Lewandowskiego, że nie czyni tego, nie mieszka, nie ma zorganizowanego życia, nie ma najbliższych, nie ma rodziny w Warszawie, czy tam w tym Jeruzelu, czy Jaruzelu, tej wiosce po drugiej stronie Wisły, na wschód od Warszawy, że całe jego życie toczy się właśnie w Brukseli, ponieważ to życie on dzieli pomiędzy rodzinnym domem, tamże, a miejscowym oddziałem onkologicznym, gdzie zażywa kuracji. No i ta kuracja, jak wiadomo, jest długotrwała, no bo przecież nowotwór, etc., etc., nikomu nie trzeba tłumaczyć. Co w związku z tym? No, w związku z tym, jak na razie oni jeszcze nie są pewni, jakie asy w rękawie trzyma Abwehra, czy bezpieka odważy się na jakieś kroki, czy w końcu prokuratura zwróci się do sądu o wystawienie ENY, czyli Europejskiego Nakazu Aresztowania, czy też to będzie od razu, nie wiem, czerwona nota Interpolu. Wiadomo, że proceduralnie ABW sprawdza adresy w Polsce, nie ma go w Polsce, wtedy uznają, że facet jest poza granicami, a jak jest poza granicami, no to najpierw w Polsce wydaje się list gończy, tak, taki z fatalnym zdjęciem zazwyczaj i rysopisem, no a na jego podstawie wydaje się europejski nakaz aresztowania, do tego dochodzą czerwone noty Interpolu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Na razie tego wszystkiego nie ma, a przynajmniej nie wiemy, czy bezpieka coś szykuje, czy nie. Tu jest cisza, taka strategiczna, szachowa cisza i dobrze, bo tego typu sprawy lubią ciszę. Natomiast no, Ziobro wie, że politycznie może przegrać, jeżeli będzie pokazywał swoje tchórzostwo na każdym kroku. On wie w tej chwili, że ludzie, społeczeństwo, opinia uważa go za szczura, który zbiegł z tonącego pisowskiego okrętu, który się ukrywa za granicą. To jest źle odbierane oficjalnie. Kaczyński go oczywiście broni, bo nie ma innego wyjścia, ale prywatnie, osobiście tu w środku, w tym zwapniałym kaczystowskim mózgu jest szalenie wściekły na Ziobro za to, co nawywijał, tym bardziej, że no, chodzi o zorganizowaną grupę przestępczą, z której poszczególne nazwiska powoli przeciekają także do mediów. Kto ile milionów, który z posłów Solidarnej Polski skasował z Funduszu Sprawiedliwości i przeznaczył na przykład, nie wiem, na wybudowanie domu albo na kampanię wyborczą. No, różnie z tymi pieniędzmi bywało, wiadomo, od przybytku głowa nie boli, a jak jest na koncie parę milionów, no to można wtedy mieć taki dochód, zysk rozporządzalny, prawda? Tym bardziej, że pieniądze niczym manna dla atolików spadły one z nieba. No ale wracając do zera, o co chodzi? Chodzi o to, że no, toczy się w tej chwili dyskusja nad tym, w jaki sposób jednak mimo wszystko prokuratura powinna postawić na swoim, a przypomnę, to postawienie na swoim to nie jest zatrzymanie i aresztowanie, to jest po prostu przesłuchanie i przedstawienie najpierw, po przesłuchaniu przedstawienie zarzutów, a więc żeby to zrobić, prokurator musi go przesłuchać. No i tutaj Zero nie chce wyjść na takiego absolutnego ściemniacza i faceta, który ma przepełnioną pieluchę, z której już ostro cuchnie. No więc wymyślili z Lewandowskim, że tak, a niech mnie przesłuchają. No w końcu ja, polski patriota, nie mam nic do ukrycia, walczyłem o Polskę, o sprawiedliwość, etc. Jest taka procedura, drodzy Państwo, jak przesłuchanie przed urzędnikiem konsularnym, no czyli w ambasadzie. No i właśnie ambasada jest wskazywana jako to miejsce, gdzie mogłoby dojść do tego typu przesłuchania. Najchętniej oczywiście tam, gdzie Ziobro czuje się najlepiej. O czym pisałem zresztą dla Państwa kilka dni temu na checkpress.pl. Tam starałem się rozwikłać te ruchy Ziobry właśnie, wskazując na to, że no, decydując się na takie ruchy, na jakie wówczas się zdecydował, a więc to ostentacyjne wystąpienie w prawackich mediach i oświadczenie, że uzyskał pomoc od węgierskich przyjaciół, to jest ślepa ulica, to jest droga donikąd ze względu na to, że rujnuje sobie życie rodzinne, bo to nie będzie tak już gładko, łatwo przebiegało te małe w końcu dzieci, 10-14-letnie, targać ze sobą pod pachą Koteckiej do Budapesztu tam co jakiś czas. No nie będzie to taki kontakt w każdym razie, jaki by był, a to ukrywanie no, zapowiadało się, czy zapowiada wręcz wciąż na wiele miesięcy, jeśli nie lat, no bo już szef opozycyjnej największej partii, która przejmie władzę prawdopodobnie w kwietniu na Węgrzech, zapowiedział, że mogą sobie panowie szukać innego państwa, z którym, nie wiem, Polska nie ma ekstradycji gdzieś na drugim końcu świata, bo on ich udostępni <laughs> obydwu ancymonków polskim władzom, polskiemu wymiarowi sprawiedliwości. No i dobrze, teraz walka toczy się o to, czy prokuratura pójdzie na taki układ, czyli czy wystąpi z wnioskiem o przesłuchanie właśnie Na terenie ambasady, jeśli chodzi o tego pracownika konsularnego, no to nie wiem, to może być ambasador pewnie, to może być jakiś attaché i tak dalej. Ważne, żeby ten fakt był udokumentowany, odbył się na takim terytorium RP, tak? No tym terytorium RP pozostaje teren ambasady oczywiście. W związku z tym ja mam tylko apel do polityków KO, którzy naprawdę już tak się podjarali, tak się nakręcili, że publikują bzdety źle służące sprawie, szkodzące Waldemarowi Żurkowi, szkodzące prokuraturze i sądowi. Wpisy na X-ie na przykład, tak jak Halicki ostatnio, że nie bój się, Zibi, przyjeżdżaj, będziesz miał szansę udowodnić swoją niewinność przed sądem. No i właśnie było kilka takich wpisów, co najmniej kilka, na kilka natrafiłem, które dają Lewandowskiemu, czyli papudze zera Ziobry, argument za tym, że w Polsce nie czeka go sprawiedliwy proces. No dlaczego? No to otóż dlatego, że posłowie z kilkunastoletnim doświadczeniem, posłowie kilku kadencji, posłowie wybrani w końcu przez nas, to znaczy ja Halickiego nie wybierałem, ale wybrani przez społeczeństwo po to, żeby stanowić prawo, tak? Uchwałami Sejm RP stanowi prawo w Polsce. No to jest chyba jasne, tak? Uchwala ustawy, które zmieniają na przykład porządek prawny właśnie. No i cóż z tego? No otóż to z tego, drodzy Państwo, że błagam, zachowajmy pewien poziom cywilizacyjny i nie stosujmy takich komunikatów. To znaczy do Państwa ja tego nie muszę mówić, bo Państwo doskonale wiedzą, odwrotnie niż posłowie Koalicji Obywatelskiej, bo to nie ja, nie Państwo mają ewentualnie, gdyby tak się zdarzyło, odpukać, udowadniać swoją niewinność w sądzie, ale to przecież sąd niezawisły ma udowodnić, drodzy Państwo, Państwu, mnie, komukolwiek winę, a więc nieodwrotnie, bo inaczej będą darli mordy i słusznie, że oto by jakieś czasy powróciły smutne, kiedy to podsądny musi udowadniać niewinę, podczas gdy sąd <coughs> nie musi nic robić, ale to przecież, jak wszyscy wiemy, od czasów prawa rzymskiego do sądu należy udowodnienie winy. Nie róbmy więc takich głupot, nie wytwarzajmy społecznego ciśnienia pod tytułem żądza zemsty, bo nie o zemstę tu chodzi, ale o uczciwy wyrok. W końcu rozwalono, rozpieprzono, rozkawałkowano 150 tam chyba 3 dokładnie miliony złotych z Funduszu Sprawiedliwości i swoje nowotworowe łapska maczał w tym jako herszt tej bandy, jako szef zorganizowanej grupy przestępczej Zbigniew Nowotwór Ziobro. Więc tak to zostawmy. Apel do polityków, stonujcie, stonujcie, niech to nie będzie nagonka. To posłuży wszystkim, bo wybije się w ten sposób argument i Lewandowskiego, i Zera przy okazji, że oto strach wracać do tej Polski, więc myślę, że to jest dobry ruch, gdyby do takiego przesłuchania doszło, bo wtedy po prostu zostaną postawione zarzuty. A wtedy jak się nie będzie stawiał, na przykład na rozprawach sądowych, no to mamy go w ręku, no bo sąd zgodził się i na zatrzymanie, i na aresztowanie, a wtedy będzie można spokojnie wystawiać NS, RENE, wszystko jedno co, tak żeby nowotwora tu zawinąć. On oczywiście, tak jak Państwu wspominałem i też tak jak o tym pisałem w checkPRESS, nie może przebywać na dłuższą metę na Węgrzech, jeżeli faktycznie coś mu dolega. Jeżeli ma kontynuować to leczenie onkologiczne, to pomijam już fakt, że jako patriota Polski powinien to robić w Polsce, w oparciu o polski system ochrony zdrowia. Przecież no, 8 lat rządzili, więc ta służba zdrowia została wyposażona we wszystkie instrumenty, prawda? Ochrona zdrowia, przepraszam. Więc nie powinien, no ale on woli Brukselę, to jasne, a w związku z tym, że woli tę Brukselę, to wtedy dajmy mu szansę na popełnianie błędów, bo jak się domyślam, jak się naprawdę już, jak Waldemar Żurek weźmie zapałki takie sztormowe i podpali mu ten stos pod i tam będzie się jarało pod tym dupskiem tak, że aż będzie dym leciał, no to proszę, by się nie irytować, po prostu za każdym razem, jak się domyślam, na onkologii w Brukseli będzie sobie zero lądował. Będą takie przepychanki, natomiast jak Państwo pamiętają, są też instrumenty, które pozwalają takiemu ciężko choremu człowiekowi stawać czy to przed prokuratorem, czy w późniejszym terminie, gdy już będzie akt oskarżenia przygotowany, skierowany do sądu właśnie na wokandzie, gdy znajdzie się tego sprawa, będzie mógł stawiać się przed sądem, a przynajmniej są instrumenty, które sprawią, że on przed tym sądem stawić się będzie musiał. No i tyle, więc dajmy procedurom i instytucjom wykorzystującym te procedury działać bez jakiegoś tam poczucia piany toczonej z ust, że dopadniemy cię, że zobaczysz, bez żadnej żądzy zemsty. Po prostu ukradł, to pójdzie za to siedzieć, tak jak każdy złodziej. No wiem, nie każdy złodziej idzie siedzieć, ale ten kradł, na co są dowody, masa dowodów, tomy akt, ten kradł razem ze swoimi funflami, a tak jak w przypadku Pawła Szopy, który się rozpruł przy okazji afery RARS, tak i tu nie zabraknie takich przyjaciół zera nowotwora, którzy pójdą jednak, chcąc uniknąć wyroku, na współpracę z prokuraturą i będą zeznawać na przykład przeciwko niemu przed sądem. Tak więc nie martwmy się o to, martwmy się o to, żeby było dzisiaj znowu kilkaset komentarzy. Dobrze, bardzo proszę. Martwmy się o to, żeby powciskać ten guzik subskrybuj, ile się da. Bardzo nam na tym zależy, bo przekroczenie limitu 200 tysięcy obserwujących postawi nas w zupełnie innej pozycji, jeśli chodzi o profilowanie, o pozycjonowanie naszego profilu, naszego kanału na YouTubie. Tak więc łapki w górę, guzik subskrybuj i komentarze. Serdecznie z góry dziękuję.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.